Cześć, witajcie na kanale Q dwadzieścia jeden Jak co środę. Ja jestem Paweł.
Ja jestem Tomek.
Pierwszy raz wspólnie, zawsze oglądaliście nas osobno. Dzisiaj jesteśmy we dwójkę, mam nadzieję, że wytrzymacie tą dawkę podwójną. Porozmawiamy sobie dzisiaj o, o fajnym temacie, a mianowicie o em, przyszłości HiFi przez pryzmat nowej marki w naszej ofercie, a mianowicie marki Octavio. Zapraszamy.
Cieplutko. Słuchajcie, Octavio to jest absolutna świeżynka na naszym rynku. Zainteresowaliśmy się tym sprzętem, bo jest to zdecydowanie spojrzenie w przyszłość. Wzmacniacz niskogabarytowy dla osób spostrzegawczych. Dajcie nam znać, co Wam przypomina ta obudowa w komentarzu.
To jest taka marka amerykańska. Taka, no nie będę mówił nazwy, ale coś tutaj faktycznie było działane, tylko kolor się nie zgadza.
Ale znacie. Troszeczkę. W każdym razie wyciągnęliśmy te urządzenia z pudełka i nagle było takie wow. W stosunkowo niskiej cenie mamy all-in-one'a, za wyjątkiem C D. Ale no jest czad. Już wyciągamy i się cieszymy, jak widzimy jeszcze zafoliowane urządzonko. Octavio, w ogóle skąd to się wzięło? Yy, z Francji. Jest to mała, niszowa, e, mamy nadzieję, że jeszcze niszowa firma, e, ale wśród takich firm moim zdaniem trzeba szukać jakości.
Ten rozmiar tutaj akurat jest bardzo istotny, bo jestem dobrym przykładem, dlaczego urządzenia HiFi małe są coraz popularniejsze, bo ja mam wieczny problem, bo mam wielki telewizor, mam szafkę i tak naprawdę właściciel mieszkania na przywieszenie telewizora do ściany mówi takie trochę a, a. W sensie ja myślę, że tam jakbym trochę podziałał, to może bym namówił, ale jest, jest, jest opór lekki. I zawsze y, kombinuję, jak zmieścić wzmacniacz i telewizor na szafce i to jest niewykonalne, chyba że macie właśnie taki wzmacniacz, bo on by mi się pod telewizor idealnie wsunął. I dlatego ciągle są ludzie, którzy właśnie szukają małych urządzeń HiFi. Kiedyś to im większa kobyła i większa buda, tym było fajniej.
No tak, trzeba było się pokazać.
Dokładnie, żeby było wielkie, nie? A teraz od, od tych czasów, kiedy małe urządzenia zaczęły też grać fajnie, coraz częściej są wybierane przez użytkowników przede wszystkim dlatego, że no mamy coraz mniejsze mieszkania tak naprawdę globalnie, ale w Polsce to też następuje. I powoli nie, zaczynamy nie mieć miejsca, że chcemy mieć stereo w domu, ale no nie mamy najzwyczajniej, nawet jak kolumny macie gdzie zmieścić, no to w moim przykładzie, u mnie duży wzmacniacz lampowy na przykład musiałbym chyba dosłownie postawić na podłodze przed szafką i ja bym się o niego zabijał, Patrycja by się o niego zabijała, mój kot by się o niego zabijał i każdy by się o niego zabijał, a lepiej żyć, lepiej się nie zabijać i wsadzić sobie takie małe, małą popierdółkę pod telewizor i niech sobie gra.
Często są sytuacje, że klienci przychodzą, słuchajcie, szafka ma wymiar taki i taki, zostało już to przyklepane, zamówione, kosztowało milion złotych, musi się tam zmieścić wzmacniacz. No i w tym momencie mówimy, że nie ma problemu. To maleństwo na razie odkładamy na dół.
Pogadajmy o troszkę większym maleństwie. Jest to wzmacniacz z wbudowanym streamerem. Jeśli ktoś chce podłączyć do tego C D, gramofon, no problem, mamy wejścia analogowe. Dla osób, którym szwankuje Wi-Fi, no problem, mamy wejście ethernetowe. Wejście optyczne na pokładzie, także telewizorek podłączamy i klasyczne duże terminale głośnikowe.
Okej, okej, takich urządzeń widzieliśmy już na rynku mnóstwo, jest takich all-in-one'ów z funkcjami sieciowymi dużo, są większe, są mniejsze. E, Tomek, dlaczego akurat to jest wyjątkowe, dlaczego akurat o tym robimy film dzisiaj?
Promujemy niszowe firmy. Generalnie to jest moja polityka, sposób w ogóle doradzania klientom i szukania fajnych rzeczy. Jakości szukamy wśród niszowych producentów. Octavio i klasa D, czyli klasa, w której działa to urządzenie, nie jest przykładem cięcia budżetu. Nie chodzi o to, żeby zrobić wzmacniacz tanio, tylko Octavio wchodzi na rynek tak bardzo dynamicznie, pakując się po prostu z fajną ceną i świetną jakością.
No to Tomku, powiedz nam, jak to gra.
Krótko mówiąc, bardzo dobrze. Wspomniałem przed chwilą, że jakości szukamy wśród niszowych producentów. Jesteśmy dzisiaj zalewani po prostu takim marketowym bublem często, gdzie no, widać i słychać te cięcia kosztów produkcji. Urządzenie, które znamy sprzed pięciu lat, dzisiaj przyjeżdża o, kil- o kilogram lżejsze. No i no, gdzieś coś tam tutaj nie siedzi. Octavio to jest inna bajka. Niszowy producent, więc dla mnie już jest ogromnym plusem. Gra dźwiękiem wyrazistym, dynamicznym, żywym. To nie jest klasa D, która ma ciąć koszty. To od samego początku miała być klasa D, która wprowadza nas w ten jakościowy odbiór dźwięku. Octavio bardzo mi się podoba. Bez problemu napędza nawet trudniejsze właśnie w wysterowaniu kolumny i przy tym budżecie robi naprawdę dużą konkurencję innym producentom.
Pokażmy paluszkiem, ile kosztuje.
Tyle.
Dobrze kosztuje.
I są dwie wersje tego wzmacniacza. E, tutaj była cena wersji podstawowej, a teraz cena wersji z mocniejszym zasilaczem.
Magia. Magia w filmmakingu. Ale super, super.
Podoba mi się to.
W porządku, czyli dwie wersje z dwoma różnymi zasilaczami.
Dokładnie tak.
Czyli jeden zasilacz jest jaki, a drugi jaki?
Pierwszy zasilacz, czyli ta tańsza wersja, to zasilacz, który ma dwadzieścia cztery wolty. To jest ta podstawowa wersja. Sam wzmacniacz niczym się nie różni. Po prostu cały pakiet się różni zasilaczem. Mocniejsza wersja trzydzieści dwa wolty.
Na czym polega różnica? Różnica polega przede wszystkim na konturowości. Myśleliśmy, że przybędzie tutaj mocy, nagle to zagra jakoś głośniej, ale w ogóle się to nie stało. Różnica po prostu była w odbiorze takim bezpośrednim. Nawet nie tyle, co wpłynęło to na barwę, co po prostu na wyrazistość, kontur. I właśnie taki bezpośredni przekaz, ale jednak bardziej nasycony. Przejdźmy do szybkiej instrukcji obsługi Octavio. Odpalamy aplikację o tej samej nazwie. Właśnie nam znalazło jedno urządzenie. No i w zasadzie to wszystko. Tutaj mamy regulację głośności, inne ustawienia. E, tutaj w lewej zakładce Browse mamy radia internetowe, serwisy streamingowe i na dole wybór źródła. Wi-Fi, Bluetooth, Line-in i wejście optyczne. Ale skaczemy sobie od razu do Tidala i do Connecta. Wybieramy Octavio Amp i po bólu. To jest coś, co lubię, czyli sprawne działanie.
Wybaczcie teraz nasze czerwone twarze, ale nie chcecie, nie chcecie zobaczyć, jak wyglądało ujęcie, które teraz zrobimy w poprzedniej wersji. Myślę, że nie możemy tego na YouTubie puścić.
Definitywnie nie możemy.
Ale w każdym razie kontynuujmy. Tomek przed chwilą powiedział o streamerze, jakoby było tutaj jeszcze coś więcej. Tak więc Tomku, prezentuj.
Już wyciągam to cudo techniki. Bardzo kompaktowe cudo techniki. Eee, dlaczego jeszcze jest streamer, skoro wzmacniacz już ma streamer wbudowany? Eee, jest to przede wszystkim odpowiedź e, dla osób posiadających albo starszy sprzęt, albo taki w pełni analogowy. Nie musimy stawiać wielkiego pudła, jak już mamy tą małą, e, zaakceptowaną przez żonę szafkę, albo po prostu już zrobioną przez stolarza. E, I wtedy z ratunkiem przychodzi Octavio Stream. E, Zasilane jest po prostu przez U S B C i wyjście mamy, uwaga, mini jackowe, ale jest to wyjście hybrydowe razem z wyjściem optycznym.
Mhm.
Także mamy po prostu takiego jacka optycznego i wpinamy go do wzmacniacza.
Czyli macie mały, tani, super prosty w konstrukcji streamer, który możecie sobie zucyfryzować wasz obecny analogowy system audio.
Zgadza się. Zdarzały się sytuacje tego typu, że wchodzi klient i pokazujemy właśnie taki mały wzmacniacz w klasie D. No ale przecież to nie napędzi dużych podłogówek, nie monitory co najwyżej. Robimy taką akcję, bawimy się teraz w pogromców mitów i podłączamy te fokale do Octavio. Udowodnimy, że to jest możliwe. Gwarantuję, że Octavio lepiej sobie poradzi z tymi kolumnami niż ja. Chodź, Pawełku, pomożesz mi.
Mówiłem, że zadziała. Nie traktujcie tego jak odsłuch, bo przede wszystkim słuchacie charakterystyki mikrofonu. Jest to przerobione przez kompresję YouTube'a, więc nie, to chodzi o to, żebyśmy pokazali, że to jest w stanie zagrać, a nie jak to jest w stanie zabrzmieć. Także z przymknięciem oka.
Dobra, podsumowując niejako ten odcinek. E, ja się e, odważę na taką tezę, że tego typu urządzenia dla mnie wyznaczają przyszłość HiFi. Ja wiem, że Tomka serce boli, jak mówię takie słowa, bo Tomek jest zagorzałym takim oldschoolowcem.
No ja jestem takim dziadersem w sumie trochę. Wychowali mnie tacy dziadersi analogowi totalnie, no i
Jesteś młodo stary, słuchaj, po prostu.
tak, jestem młodo stary.
Najzwyczajniej w świecie. Krą- krążą plotki, że jesteś starszy niż twój własny ojciec.
Tak jest.
Jesteś starszy niż twój ojciec?
Jestem.
Jest druga osoba, którą taką znam. Wracając do tematu. Um, o czym to ja mówiłem? A, właśnie, o przyszłości. To jest przyszłość, ponieważ jeszcze nigdy, no ja wiem, że już to wałkuję kilka razy w ciągu naszych filmów, ale jeszcze nigdy audio nie było tak tanie, tak dobre, tak dostępne, tak powszechne i tak zero-jedynkowe, bo naprawdę nie trzeba być wielkim audiofilem. Jest wiele ludzi w naszej branży, którzy kupują audio i nie są audiofilami i oni nie potrzebują w wielu przypadkach lepszego, lepiej grającego sprzętu niż taki Octavio. A to jest malutkie, jest niedrogie, stawiacie, konfigurujecie, działa. I to jest super. Dla mnie to jest znak przyszłości, dla mnie to będzie się rozwijać, dla mnie to będzie szło do przodu, będzie coraz lepiej. Jeżeli chodzi o to, myślę, że przeciwników klasy D będzie coraz mniej, się będą wyłamywać powoli. Tomku?
Powiedzmy, że się ugnę. Wspomniałem, że to jest klasa D taka odgórnie zaplanowana, a nie cięcie budżetu.
Mhm.
Także tutaj daję okejkę, a nawet dwie.
Bo klasa D ma sens, tylko musi mieć sens, że tak powiem. Bezsensowna klasa D nie ma sensu, ale sensowna klasa D ma sens. Kolejne masło maślane, ale kolejny raz myślę, że ma to sens. Eee, żegnajmy się, Tomku, nie ma już chyba nic więcej do powiedzenia. Fajny sprzęt Octavio, wpadajcie, posłuchajcie, wypożyczcie, kupcie, weźcie do domu na odsłuch, cokolwiek. Eee, pobawcie się, bo moim zdaniem warto. Jak szukacie w takim budżecie urządzenia, które ma e, funkcje sieciowe, to na pewno się moim zdaniem nie zawiedziecie. A niech tam przemówi własnym głosem, niech po prostu zagra i wtedy sobie go ocenicie. Dzięki serdeczne za oglądanie. Paweł,
Tomek, do zobaczenia.
na razie.